Witam, to znowu ja, Dori Creeper, i chcę wam dziś pokazać, jak zrobić taki maszynę grającą, ale nie na płyty, taką, no nie wiem, no tu wejdę może. Dobra, tu coś eksplodowałem. To może polecimy trochę dalej od tych eksplozji, bo miałem moma. Ui. Wioska. To mnie nie obchodzi. Tak. Bo jakie bloki potrzebujemy? Ym, cztery pochodnie, trochę rec. To na bloków cztery. I kładziemy teraz tak. Tu, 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 tu i co robimy? Redstone torch, redstone torch. Redstone, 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 redstone. Tu, tu, tu. Tu. Tu, tu. Tu. No i chyba mi coś nie wyszło. Wszystko muszę... Czekaj. Tu. Tu. Dobra. Ale działa. Nie wiem, zawsze było na cztery, teraz mi jakoś... Nie wiem, czemu się na trzy zrobiło. Trzy bloki. I może tak. To będzie na tym. Tu na tym. A tu na tym. I będzie tak nam grało i grało i grało i grało. I sobie tak gra. Maszyna. Tam możecie byle jakie bloki pod to. A zobaczę teraz, czemu mi nie wyszedł ten mechanizm.
Tu, tu. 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 Tu, tu. Tu. O! Może przez deszcz. Tu. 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 Hmm, teraz chyba powinno zadziałać. Hmm, jakiś błąd pewnie popełniłem. Tak, tak to powinno wyglądać. Tak jak chcę, tylko że tak na cztery, bo to nie wiem, czy to się wyczerpie. A może się zrobić tak, albo tak, zależy jak wam starczy. No, jakby to zatrzymać, teraz się pytacie. Najlepszy sposób jest zniszczenie pochodni, zniszczenie pochodni. I nam takie ten. I później, i później powymienianie tych pochodni na drugi raz, jeżeli się nam nie przypaliły. Te są włączone i to się mogły przypalić, dlatego że odłączyłem tamte. No to... No... Tyle. Narka.